No, panie Szczurzyński, następnym razem jak pan przyniesie takie coś, to będziesz pan czekał, tak jak cała ta reszta, siedem miesięcy w kolejce. Siada. Zawsze to na jakieś imieniny się przyda. Co dolega?
Nie chce mi się już żyć. Leżę cały dzień w łóżku, do pracy nie mogę chodzić. Byłem już u naprawdę wielu specjalistów i żaden mi nie pomógł. I jedyna nadzieja to w panu doktorze, bo widziałem, że jest pięć gwiazdek na znany doktor kropka p l.
Na siłownię chodzi?
Nie chodzi.
Dobrze, to zapraszam koło biureczka. Diagnoza jest prosta, wypiszemy receptę.
Ale co tu jest napisane?
Panie Szczurzyński, proszę się nie martwić, w aptece na pewno rozczytają. Jeszcze od razu ode mnie, jako że trzeba działać bardzo szybko, proszę. Pierwsza dawka leku, gratisowo.
Teraz ja wchodzę. Dobry.
Przecież pan nie jest Chudziński.
Ja jestem Szczurzyński.
Już nie taki Szczurzyński. Dzień dobry.
Witam, wszedłem na kontrolę.
Proszę usiąść.
Bez kolejeczki, bo zobaczyli się, wystraszyli, wpuścili mnie pierwszego.
Jak się pan czuje?
Z klubów sami do mnie dzwonią, żebym na bramkach stał, pracował. Sikor kupiłem, kabrioletę kupiłem, dupy przez dach skakują. Śpię po pięć godzin dziennie, energii mam pełno. Trener to jest prawdziwy fachowiec.